Siemano, w tym filmie poznasz wszystkie ważne porady dotyczące gry, które zebrałem z kilku pomysłów na inne poradniki, a ponieważ lista tych porad zrobiła się naprawdę długa, postanowiłem zrobić jeden konkretny film, w którym opiszę wszystkie te porady, żebyście mieli je w jednym filmie, w jednym miejscu, a nie rozrzucone po dziesięciu różnych filmach i piętnastu różnych kanałach, no bo komu by się chciało tego szukać. Wiadomo, jak wam się spodoba, oczywiście subik, łapa w górę, zapraszam do wspierania kanału i dołączenia do naszego klanu w grze, a tymczasem nie przedłużam i lecimy z poradami, które dla was tutaj dzisiaj zebrałem.
Szybkie info od sponsora dzisiejszego odcinka. Szukasz gier w turbo niskich cenach, subskrypcji do na przykład Xbox Game Passa i doładowań do Spotify? Wbijaj na G dwa A, gdzie znajdziesz to wszystko w super niskich cenach, a dokonując zakupu używając linku z opisu tego filmu, pomożesz mi rozwinąć kanał i dzięki temu będę mógł tworzyć więcej poradników do zarąbistych giereczek.
Po pierwsze, najpierw ukończ kampanię fabularną. Odblokujesz dzięki temu dostęp do wielu aktywności, których nie będziesz miał wcześniej, więc na początku polecam skupić się głównie na fabule. Po jej ukończeniu otrzymasz dostęp do dungeonu na pięćdziesiąty poziom, jest to forma wyzwania, a po jego ukończeniu będziesz mógł zwiększyć poziom trudności świata, dzięki czemu będziesz zdobywał więcej expa, więcej golda, lepsze przedmioty i tak dalej. W grze są dwa takie dungeony, pierwszy jest na pięćdziesiąty poziom postaci i jego ukończenie odblokowuje trzeci poziom świata, a drugi dungeon jest na siedemdziesiąty poziom postaci i jego ukończenie odblokowuje czwarty, obecnie najwyższy poziom świata. Cała fabuła ma sześć aktów i przejście jej w całości zajmuje około trzynastu godzin. A teraz odpowiedź na najważniejsze pytanie. Konia zdobędziesz w czwartym akcie, a dokładnie po rozpoczęciu pierwszego zadania czwartego aktu. Otrzymasz konia za darmo po rozpoczęciu zadania i od tej pory będziesz mógł kupować inne wierzchowce oraz elementy ozdobne do nich, więc jak wspomniałem, warto najpierw skupić się na fabule, ponieważ podróżowanie koniem jest kilkukrotnie szybsze niż na piechotę. Zbieraj wszystkie przedmioty, na jakie trafisz i rozkładaj je u kowala na części. Na początku, a przynajmniej zanim nie przejdziesz na trzeci poziom trudności świata, nie opłaca się sprzedawać przedmiotów. Zaufaj mi i rozkładaj wszystkie te, których nie potrzebujesz dla swojej postaci. Dzięki temu w późniejszej fazie gry będziesz miał dość materiałów do ulepszenia znacznie lepszego ekwipunku, który będziesz zdobywał na wyższych poziomach. Poza tym dopiero od trzeciego poziomu świata opłaca się sprzedawać zbędne przedmioty, ponieważ są one dużo droższe od tych, które zdobywa się na początku gry. Możesz oznaczyć wiele przedmiotów, najeżdżając na nie myszką i klikając spację. Oznaczasz je wtedy jako śmieci i jednym przyciskiem możesz je rozłożyć u kowala albo sprzedać w sklepie. Oszczędzisz w ten sposób masę czasu. Nie zaklinaj przedmiotów. No w zasadzie możesz, ale rób to głównie aspektami pozyskanymi z dungeonów. Aspekty, które wydobędziesz z przedmiotów legendarnych, zostaw sobie na później. Przydadzą się one na trzecim i czwartym poziomie świata. Możesz też robić tak jak ja, ale pamiętaj, że ja jestem pojebanym Jupiterem i zbieram sporo przedmiotów i aspektów na potrzeby filmów, więc połowy nawet nigdy nie użyję na żadnej swojej postaci. A dokładny i szczegółowy poradnik na temat zaklinania przedmiotów, aspektów i samego okultysty właśnie wyświetla Ci się na ekranie, więc jak jesteś zainteresowany, to wbij tam i obczaj, o co chodzi.
Zbieraj wszystko, co wpadnie Ci w ręce w trakcie wędrówek po sanktuarium. Żelazo i różne rośliny przydadzą się do kraftowania w późniejszym etapie i nie chcesz mieć sytuacji, w której później będziesz zmuszony jeździć i zbierać jakieś krzaki, bo gra wymusi to na tobie, chociażby podczas ulepszania mocy twojego eliksiru leczącego. Więc jak widzisz po drodze jakiegoś krzaka, zbierz go i jedź dalej, a później sam sobie podziękujesz, że na poziomach pięćdziesiąt i w górę nie musisz zapierdalać po mapie i szukać jakichś kwiatków czy czegoś tam innego. Wykonuj przy okazji wydarzenia specjalne. To te z pomarańczowym kółkiem na mapie. Dają one dużo doświadczenia i dropią fajne przedmioty, więc kiedy je ignorujesz, tracisz okazję na dobry loot i dobry exp. Polecam też czasem robić sobie maratony, na przykład wybrać dungeon blisko jakiegoś wydarzenia i biegać od jednego do drugiego celem farmienia expa i przedmiotów na niskich poziomach. Na wyższych poziomach są inne sposoby na farmę expa i przedmiotów, ale o tym będzie później też w tym filmie. Od razu wykonuj zadania, które pojawią Ci się w sekcji zadań priorytetowych. Po ich ukończeniu odblokowujesz różne aktywności, które przyspieszą rozwój Twojej postaci, więc jeśli je olewasz, marnujesz okazję na szybszy rozwój i odblokowanie istotnych elementów gry, jak usługi różnych N P C-ów czy klasowe umiejętności Twojej postaci. A będąc już właśnie przy tym, pamiętaj o klasowym questie na piętnastym poziomie. Po jego ukończeniu odblokujesz specjalną mechanikę Twojej klasy i postać będzie o wiele potężniejsza. Pojawi się on w sekcji zadań priorytetowych, a wyjątkiem jest tutaj nekromanta. On ma mechanikę klasową dostępną już od pierwszego poziomu. Swoją mechanikę klasową znajdziesz wchodząc w ekwipunek i na samej górze będziesz miał zakładkę dostępną tylko dla tej klasy postaci. Eksperymentuj ze skillami i czytaj, co dokładnie one robią. Jeśli masz umiejętność, która na przykład wyziębia i zamraża wrogów, to logiczne będzie dodanie kolejnej umiejętności lub statystyki do broni, która zadaje większe obrażenia wyziębionym lub zamrożonym wrogom. Takich synergii w Diablo jest całkiem sporo dla każdej klasy postaci, więc poświęć te kilka minut na analizę przedmiotów, które aktualnie masz oraz umiejętności, których używasz, żeby mieć pewność, że budowana przez Ciebie postać jest najlepsza na ten moment rozgrywki. Resetowanie umiejętności na początku jest darmowe, później kosztuje jakieś marne grosze, więc nie bój się eksperymentować. Czasem zmiana jednego skilla w drzewku umiejętności potrafi znacznie podnieść możliwości Twojej postaci. Włącz w opcjach funkcję, która będzie Ci pokazywać, jakie statystyki mogą być dostępne na danym aspekcie. Dzięki temu będziesz wiedział, czy aspekt, który zdobyłeś, jest dobry i warto go zachować, czy jest do dupy i lepiej przedmiot rozłożyć u kowala. Chodzi o to, że wartości aspektów mają swoje przedziały i to, jaką dany przedmiot ma wartość, jest dosłownie losowane w momencie wydropienia przedmiotu. Czasem wypadnie lepszy roll, czasem wypadnie gorszy, więc żeby wiedzieć, co właściwie Ci wypadło, wchodzisz w opcję rozgrywka i tutaj masz opcję, którą powinien mieć włączony każdy gracz Diablo cztery. Jak jesteśmy przy opcjach, w tej zakładce ułatwienie dostępu możesz ustawić dźwięki, które będą sygnalizować, że wypadł jakiś przedmiot.
Dla przykładu możesz ustawić, że dźwięk pojawi się dopiero gdy wypadnie przedmiot legendarny, a wszystko co poniżej legendarnego nie będzie zawracać ci głowy i sygnalizować, że wypadło. Bardzo fajna opcja, sam używam, więc polecam. Kolejną rzeczą, którą warto zmienić w opcjach, jest wymuszony ruch w zakładce sterowanie. Możecie ustawić tutaj, żeby postać po prostu szła we wskazane miejsce bez żadnej innej aktywności. Przydaje się to, kiedy w okolicy jest mnóstwo potworów, a ty chcesz po prostu ruszyć się postacią, zamiast atakować czy wchodzić w interakcję z czymkolwiek, na przykład podnoszeniem przedmiotu czy zbieraniem krzaków. Jeśli o mnie chodzi, ustawiłem to sobie na przycisk na scrollu i kiedy biegam w dużej grupie stworów, używam tego, żeby przypadkiem nie zrobić jakiegoś głupiego błędu, który często może kosztować nas życie. Jeśli chcesz wydobyć klejnot z przedmiotu, który i tak później zamierzasz rozłożyć u kowala, nie musisz wyciągać klejnotu u jubilera. Po rozłożeniu przedmiotu klejnot zostanie w twoim ekwipunku. Jeśli szukasz jakiegoś aspektu, który można zdobyć za wykonanie dungeonu, przejrzyj aspekty w Księdze Potęgi, kliknij dany aspekt, a tym samym oznaczysz go na mapie i włączysz w ten sposób G P S-a do tego dungeonu, nawet jeśli jest on w miejscu, którego jeszcze nie odkryłeś. Proste i przyjemne. Wykonuj aktywności poboczne, żeby zwiększyć renomę w regionie. Dzięki temu otrzymasz punkty umiejętności, dodatkową kasę i expa oraz samo odnajdywanie kapliczek Lilith na stałe będzie zwiększać statystyki wszystkich Twoich postaci. Trzy pierwsze nagrody dostępne są na dwóch pierwszych poziomach świata, a dwie ostatnie nagrody dostępne są dopiero na poziomie świata trzy i cztery. W grze jest system, który automatycznie przeniesie do Twojej skrzynki legendarny lub unikatowy przedmiot, w razie gdybyś go nie podniósł z jakiegoś powodu. Gra zrobi tak z maksymalnie dziesięcioma przedmiotami. Musisz je później odebrać w skrytce, żeby się po prostu nie zapchało, że tak powiem. Czyli na przykład zebrało ci dziesięć przedmiotów i żeby zbierało dalej, musisz je odebrać i schować do skrzynki, żeby nie stracić żadnego przedmiotu w razie gdybyś przeoczył to i owo. Przydatne jest to wtedy, kiedy zbierasz na przykład mnóstwo żółtych przedmiotów na sprzedaż i nie chcesz marnować miejsca na przedmiot legendarny, bo i tak trafi on do twojej skrzynki w mieście. Niby niedużo, ale mechanika całkiem przydatna. Po osiągnięciu pięćdziesiątego poziomu przestaniesz zdobywać punkty umiejętności, a odblokują ci się tak zwane Paragon Boardy, czyli punkty mistrzostwa. Działają one w ten sposób, że przyznajesz jeden punkt w każdy kwadracik, a on zwiększa twoje statystyki o podaną w nich wartość. Teraz zamysł jest taki, że chcesz się dostać do drugiego końca takiej tablicy, żeby odblokować możliwość dostawienia nowej, kolejnej tablicy. Nową tablicę odblokowujesz dochodząc do krawędzi i dodając jeden punkt w ten właśnie kwadracik, a następnie wybierasz konkretną tablicę pasującą do Twojego sposobu gry i ją dostawiasz. Następnie masz możliwość obrócić tablicę tak, jak Ci pasuje, czyli sprawdzasz i planujesz, jak będziesz rozdawał punkty w przyszłości, ustawiasz sobie tablicę tak, żeby na Twojej drodze były te umiejętności, które Cię najbardziej interesują, tak żeby dostać się do gniazda glifu. A warto używać glifów, ponieważ dodają one całkiem fajne wzmocnienia do naszych kompozycji. Teraz jak działają glify? Glify oprócz tego, że same mają jakąś moc, to kiedy spełnimy warunek opisany poniżej, czyli zakupimy w zasięgu działania tego glifu określoną tutaj ilość danej statystyki, otrzymamy premię, która jest opisana na każdym glifie. Zasięg działania glifu pokazany jest tutaj tym czerwonym polem. To, co musisz wiedzieć, to to, jak zwiększyć zasięg tego czerwonego pola i jak ulepszać glify. Glify możemy ulepszać tylko w jeden sposób, a konkretnie robiąc Nightmare Dungeony. Na końcu każdego takiego dungeonu pojawi się tablica, na której będziesz mógł przypisać zdobyte w dungeonie punkty doświadczenia do dowolnie wybranego przez siebie glifu. Po zwiększeniu poziomu glifu do piętnastego zasięg jego pola działania wzrośnie, dzięki czemu łatwiej będzie Ci spełnić wymagania potrzebne do tego, żeby odblokować premię z danego glifu. Glify zdobywamy robiąc tego rodzaju dungeony, wypadają one z potworów, tak jak normalne przedmioty i bardzo szybko jesteś w stanie zdobyć wszystkie glify dostępne w grze, a później zostanie Ci tylko podnoszenie ich poziomu. A teraz kilka porad dla osób z levelem pięćdziesiąt i w górę.
Nice.
Po pierwsze, rób piekielne przypływy. Zapomniane dusze, które można tam zdobyć, są potrzebne do ulepszenia przedmiotów na wyższym poziomie. Teraz, jeśli chcesz ich zdobyć dodatkową ilość, otwieraj skrzynki o wartości stu siedemdziesięciu pięciu wynaturzonych popiołów. Popioły te zbiera się za zabijanie potworów w trakcie piekielnego przypływu i dzięki nim można otwierać skrzynki na terenie całego przypływu, z których wypadają nam różne przedmioty i materiały do craftingu. Skrzynki o wartości stu siedemdziesięciu pięciu popiołów nie są widoczne na mapie i z reguły spawnują się w określonych lokacjach. Link do mapy, gdzie można znaleźć te skrzynki, znajduje się w opisie tego filmu. Musicie pamiętać, że skrzynki te resetują się co pełną godzinę, więc jest szansa, że w trakcie jednego przypływu w danym miejscu mogą się zrespić aż dwie skrzynki. Na przykład przypływ trwa od trzynastej trzydzieści do czternastej trzydzieści, co oznacza, że na początku przypływu zrespiły się skrzynki, a punktualnie o czternastej następuje reset i skrzynki respią się ponownie. To najlepszy scenariusz, bo mamy więcej szans na zdobycie tajemniczej skrzynki. Ważne jest również to, że tylko dwie lub maksymalnie trzy tajemnicze skrzynki zrespią się na terenie całego piekielnego przypływu. W trakcie resetu pierwsze skrzynki znikają i nowa partia respi się w innych lokacjach, więc jeśli szukacie tych skrzynek, miejcie na uwadze, jaka jest godzina, bo jeśli na przykład o trzynastej pięćdziesiąt osiem nie ma w danym miejscu skrzynki, to może się ona pojawić w tym miejscu za dosłownie trzy minuty. Dodatkowo polecam zbierać też te dziwne, zmutowane kreatury, z których też wypada kilka wynaturzonych popiołów. Jeśli taki twór ma na sobie czerwoną poświatę, możecie być pewni, że ma on w sobie kilka popiołów, więc warto je zebrać. Wbijanie levela po sześćdziesiątce grając solo jest naprawdę katorgą, a nie wspomnę już o poziomach osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt i w górę. Przygotuj się na to, że będzie to droga przez mękę i robienie przez kilkadziesiąt godzin tych samych aktywności, czyli napierdalanie w kółko tego samego dungeonu albo inne tego typu pierdoły. Dlatego, żeby ułatwić sobie życie, polecam znaleźć dwóch psychopatów, którzy tak jak i ty chcą grindować expa I wskoczyć na dungeon o nazwie Upadek Czempiona. Tutaj każdy z Was robi jedną odnogę dungeonu, dzięki czemu w kilka minut zdobywacie ponad czterysta tysięcy expa. Samodzielnie, na przykład czarodziejem, ja osobiście robię ten dungeon w osiem minut, a w grupie trzyosobowej robimy to w trzy minuty. Expa każdy z nas dostaje tyle samo, więc efektywniej jest robić ten dungeon w trzy osoby, dzięki czemu szybciej wbijesz upragniony level. I tego typu aktywności to norma w endgame'ie, więc nie ma się co mazać, tylko do roboty, level sam się nie zrobi. Na ten moment jest to najlepsze miejsce do szybkiego expienia. Jeśli znajdziecie lepszą lokalizację, gdzie można zdobyć więcej expa w podobnym lub krótszym czasie, to dajcie znać w komentarzach, na pewno sprawdzę co i jak. Teraz jak expić na tym dungeonie? Każdy z Was bierze jedną odnogę dla siebie, czyścicie tylko i wyłącznie potwory, które są w tych odnogach, absolutnie nie walczycie z bossem, ponieważ szkoda na niego czasu. Następnie opuszczacie ten dungeon, rozwiązujecie party, zakładacie je ponownie i wchodzicie do dungeonu ponownie. Party musi być utworzone przez kolejną osobę, ponieważ no, nie może to być ten sam lider party, bo dungeon może się nie zresetować. Ale skoro jest was trójka, to kolejno zakładacie party na zmianę i macie non-stop świeży i zresetowany dungeon. No i tak w kółko, z przerwami na wypad do miasta, żeby opchnąć albo rozłożyć wszystkie itemy i tak w zasadzie dwie trzy godziny takiego maratonu z pewnością zaowocuje lepiej niż robienie w kółko na przykład Nightmare Dungeonów, a jedynym wyjątkiem, kiedy powinniście zostawić tą ekspiarkę, to piekielne przypływy, które aktualnie są najlepszą i najważniejszym eventem w grze. Teraz jeśli masz problem z przejściem na czwarty poziom świata, zrób dungeon w party. Możesz w ten sposób pokonać Eliasza w grupie na niższym poziomie niż wymagany. Dla przykładu robię tutaj dungeon z jednym z widzów i udało nam się go zrobić na sześćdziesiątym i sześćdziesiątym szóstym poziomie. Dzięki temu po przejściu na czwarty poziom świata zdobyłem dwa bądź trzy przedmioty najwyższej jakości, ale ponieważ moja postać nie radziła sobie w ekspieniu solo na tej randze świata, wróciłem na rangę trzecią i poszedłem z powrotem expić do dungeonu Upadek Czempiona. Wcześniej robiłem ten dungeon solo w osiem minut, a z nowymi przedmiotami z czwartej rangi świata robię teraz ten dungeon w cztery minuty. Więc wejście jak najszybciej na czwarty poziom świata to priorytet, jeśli chcesz szybciej progresować ze swoją postacią i szybciej wbijać upragniony poziom. No więc jeśli dotarłeś do końca tego filmu, zostaw suba, łapę w górę i zachęcam do wspierania kanału. Na koniec zachęcam Was jeszcze do dołączenia do Discorda społeczności Diablo cztery, gdzie również jestem. Znajdziecie tam masę ciekawych informacji, sporo ludzi zainteresowanych w ogóle tematem Diablo. Informujemy się tam również, kiedy pojawiają się world bossy w grze, tak więc zachęcam wejść, link macie w opisie tego filmu. Jeszcze podziękowania dla wspierających mój kanał, a tymczasem ja się zmywam, ponieważ to już wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałem, więc do następnego, trzymajcie się, cześć!